Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z My Summer Car. Wróciłem z zakupami do naszego pięknego domu, które teraz trzeba wypakować. Tutaj mamy piękną reklamówkę, cudną i wspaniałą. Położymy ją na razie na stole. Piwo to jest bardzo istotna rzecz. Rzucimy je na stół. Tutaj mamy coś do chłodnicy. Rzucimy to na podłogę, co się może złego stać. Tutaj mamy olej, też na podłogę. Akumulator, też o podłogę. I jak normalny człowiek będzie... Karetka mi jedzie. Pięknie, wszystkie produkty mamy w domu. Teraz czas zrobić epicki opening. Zarąbiście. Tutaj mamy kiełbaski, a dokładnie to 10 kg kiełbas. Zdrowy posiłek, zbalansowana dieta, 100% mięsa. Skład jaki dobry. Znaczy, no ciężko stwierdzić, ale raczej dobry. Z Finlandii to raczej dobry, raczej dobry. Tutaj mamy papieroski. Oczywiście nie zachęcam do palenia, ale ja zapalę, bo to gra. Wciągam naraz cały papieros. Bateryjki. A po co te baterie? A do tego radia. Będziemy słuchali muzyki. Sąsiady będą zazdrościć, gdy im o północy będę puszczać disco polo. Okej, wszystko powinno działać. Baterie są, więc... Halo, proszę się włączyć. No coś jednak nie działa za bardzo to radio. Jezus, potrzeba jeszcze więcej baterii. Panie, ile tych baterii do tego wchodzi? Toż to za dużo. A idź mi z tą baterią i z tym radiem. Jestem strasznie wkurzony. Dlatego sobie przypalę czoło. Zawitajmy do naszego garażu. Mamy tam silnik, który próbowaliśmy złożyć odcinek temu. Lecz ktoś zapomniał włożyć pistonów. Ja nie zapomniałem tego włożyć, to wszystko wasza wina. Dokładnie. No, więc teraz rozkręcę ten silnik i spróbuję włożyć te pistony, a później ten silnik z powrotem skręcić i dodać może jeszcze jakieś inne rzeczy do niego. Wiecie, żeby był skończony. To odkręcamy, rzucamy w kąt. A kto tam do mnie dzwoni?
Halo, dzień dobry. O, babcia. Do widzenia. Ja mam tutaj ważniejsze sprawy na głowie. Po 2 dniach postanowiłem się przespać, bo na kawie to długo nie pociągniemy. Zasłużony odpoczynek. Nic mi go nie może przerwać. Kto tam dzwoni do mnie? Jezus Maria. Nic nie widzę. Gdzie jest jakiś włącznik światła? Halo. Super. Po prostu super. O, widzę światło. Idę. Idę. Gdzie jest włącznik? Gdzie jest ten cholerny włącznik? O, dobra. Niestety nie udało się nam na czas odebrać telefonu. Mamy drugą w nocy. Zjedzmy śniadanie w postaci piwa. Jednego, żeby nie było. Podgrzejemy sobie paróweczki, kiełbaski czy co to jest. Na kuchence, bez patelni. Wszystko się dobrze skończy. W telewizji niczego nie ma. Co to? Coś nam ta kuchenka chyba nie działa. No więc ją wyłączmy i zjedzmy kiełbaski surowe, czy co to teraz zjadłem. Popijmy wodą z kranu, nasikajmy na baterie wystające z radia. Wyłączmy światło w domu i wróćmy do garażu, bo silnik mamy do skończenia. Rzuciliśmy silnikiem o ścianę, to teraz możemy pójść po pasek, ale nie do spodni, pasek do silnika. Trochę tutaj ciemno, ale zaraz znajdziemy ten pasek. O tutaj, o to. Przymocowany, napięty. Silnik będzie hulał, oby. Tutaj moglibyśmy zamontować brudny, śmierdzący filtr oleju, ale my tego nie zrobimy. UFO? Bo kupiliśmy taki nowiutki filtr oleju. Tylko gdzie on jest? Tu jest ciemno jak w 4 literach. O, tutaj. Wkręcamy go tutaj.
Ups, nie zdara ze mnie. Spróbujmy silnik zamontować tutaj na ten podnośnik. Może będzie nam łatwiej nad nim pracować. Elegancko, elegancko, powiem wam, idealnie. Teraz możemy tym tak ruszać, ruszać i nie wracajmy może do tego, co się stało przed chwilą. To się w ogóle powinno chyba regulować jakoś, ale tego nie potrafię, więc po prostu przykręcę i uznajmy, że będzie działać. Teraz czas na świece. Gdzieś one tutaj są. Rzucone w kąt szafki. Tak najlepiej. I montujemy. I oto mamy skończony silnik. Teraz tylko trzeba go włożyć do auta i zrobić 500 innych rzeczy. I nasza maszyna będzie hulać. Oby. Ale dobra, koniec tej pracy na dzisiaj. Zamykamy garaż. Idziemy się napić piwa. Za dobrze wykonaną robotę. Dobrze, że butelki są zrobione z plastiku, bo inaczej wszystko by było już popękane, na podłodze rozlane. Komu by się to chciało mopować? Po piwie najlepiej wziąć prysznic i skoczymy jeszcze do kibelka, na którym spędzimy... Nie wiem co dalej. Po prostu koniec. Żegnam.